Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj do zgarnięcia taki gloczek, a żeby go zgarnąć, łapeczka w górę, subskrypcja i komentarzyk i bierzecie udział, życzę wszystkim powodzonka. Do zgarnięcia również na poprzednich filmach parę przedmiotów, na przykład te, e, na każdy film jeden przedmiot. Wyniki najprawdopodobniej w piątek, może w czwartek, więc no, bierzcie udział, życzę powodzonka. My znajdujemy się na G four skins kropka com, link do strony oczywiście w opisie i wpisując kodzik SOUL, tak jak nazwa kanału, i klikając użyj kodu, otrzymujecie za darmo skrzyneczkę, nową skrzyneczkę Milspec, bo jest to nowy wygląd, nie wiem czy odświeżony drop, bo w sumie nie pamiętam co było w tamtej, no ale jest masa skinów, wiadomo, tańszych, no bo jest to skrzynia za złoty sześćdziesiąt, ale wy dostajecie ją za darmo, możecie sobie otworzyć, ale też przedmioty niektóre tutaj ciekawe się znajdują, oczywiście bardzo mały procent szans, ale jest szansa. No i do tego do doładowania dostajecie pięć procent, było ostatnio dziesięć, teraz jest pięć, może niedługo znowu będzie dziesięć, ale, ale jeżeli chcecie, to użyjcie kodu SOUL, po prostu macie tutaj metody płatności jak PaySafeCardy, S M S-y, no i wszystkie różne inne metody płatności, z moim kodem oczywiście pięć procent więcej, więc wpłacając stówkę otrzymujecie sto pięć złotych i tak dalej. Przy każdej wpłacie możecie użyć kodu, e, wspieracie mnie tym, a, a dzięki temu również otrzymujecie fajny bonusik. Mm, jak wiecie, no ostatnio bitwy średnio, e, więc dzisiaj zrobimy sobie taki luźny opening, e, coś pootwieramy, pewnie zaraz będę robił bitwę, następny odcinek to już pewnie będzie bitwa o wszystko znowu. E, już kurczę, jak wiecie, no jest szczęście ostatnio mnie opuściło totalnie, e, lecz może kiedyś w końcu się uda, no trzeba wierzyć. Miejmy nadzieję, że będzie git. E, a dzisiaj chciałem pootwierać troszeczkę tej skrzyneczki Wronek, bo ona oddawała całkiem fajnie i ostatnią grubą, najgrubszą bitwę, jaką wygraliśmy ostatnio, to już nie było tak ostatnio, bo to było może z trzy tygodnie temu, e, no to była na skrzyneczce właśnie Wronek i ona naprawdę zajebiście nam dawała. Widzimy tutaj wszystkie przedmioty, które się znajdują. E, ogólnie tak, tutaj możemy, możemy Faust Mode'a, dźwięk, coś jeszcze było, coś, aha, bo było można zmieniać, patrzcie, jak są dwie skrzyneczki, czy trzy na przykład, to możemy zrobić to tak, tak, a nie, tak, y, to jest ten nowy tryb. Okej, a tak było normalnie, tak normalnie, że sobie przelatywały, a tak możemy, że tak z góry. Więc też fajna opcja, ale my sobie będziemy pojedynczo dzisiaj otwierać na spokojnie i miejmy nadzieję, że coś ciekawego nam siądzie. Faust Mode dałem chyba, co? Chyba tak. Mhm. Pierwsza skrzynia, słabiutko, przyspieszone. Dobra, lecimy na spokojnie. Mówię, lecimy na spokojnie, dałem Faust Mode'a i będzie kosa! Sameczka Printstream. Czy to jest lepsze od Huntsmana? pięćset siedem. Ten Huntsmanik, tutaj Safari Mesh. Mm. Okej, ta emeczka lepsza, ale gdyby na Ursusie, no to Ursus jednak by był więcej warty. Ale jak widzimy, tutaj coś zarzuciło, fajnie, lecz no, te pierwsze otwarcie było... Będzie... Nie, przeleci, kurczę. Przeleci. Ile mamy na tego Pit Vipera? Mamy dziewiętnaście dwadzieścia procent. Eee, no dobrze, no dobrze, lecimy dalej, lecimy dalej. No jednak tutaj troszeczkę procentówka ta skrzynia i znowu kuźwa. No tutaj Mecha Industries, tutaj Mac chyba gorszy, ale to też, no, no troszeczkę oddało i to nawet sporo, ale czekajcie, ten Mac, który by nam mógł polecieć, no dwie stówki. No dobrze, w sumie tylko te trzy skiny.
Nie zwr- no te też nie zwracają, ale już nie są takie jakieś tanie. To jest pomieszane też są cenowo. Znaczy no jak widzimy, jest A W P Fade. Jest parę droższych kos. E, no miejmy nadzieję, że, że jest coś ciekawego skoczy. Mamy emeczkę, tak? Jest emeczka. Printstream. No i dobrze, i ona tutaj te pięć stówek jest warta, więc spoko. E, lecimy dalej, lecimy dalej. Ogólnie jak... Stój, przeleć. Jak widzicie, otwierając skrzyneczki, e, mamy ile dostaniemy expa i wbijając poziom dostajemy level, znaczy w sensie wbijając expa dostajemy poziom, z każdym poziomem skrzyneczki, więc klucze do skrzynek. Z czym większym poziomem lepsze skrzynie i więcej kluczy, więc to jest też... Kuźwa, no. Ostatnio tak mi to fajnie dawało, mówię, dzisiaj sobie na niej może zrobimy jakiś fajny proficik. Yy, <clears throat> jeszcze parę otworzymy. Nie wiem, czy nie zmienić skrzyni i kuźwa i znowu pomiędzy. No tutaj ta Fate jakby siadła, to by było zajebiście. Lecimy dalej. Jest talon, jest talon. Okej, ten talon nie wiem ile warty, na pewno więcej niż skrzynia. Tysiąc, bardzo fajnie, trzy otwarcia nam zwróciło ten talonik, więc no, bardzo ładnie, bardzo ładnie, wszystko git. E, ogólnie tak, ekwipunek, e, czekajcie, sobie sprawdźmy jak to. No nie jest najgorzej, no nie jest najgorzej. Ogólnie te skrzynie bonusowe chciałem pokazać, jak klikam ekwipunek. E, I tak, e, ja już mam sześćdziesiąty pierwszy i dostałem już jeden diamentowy, na sześćdziesiątym drugim dostanę dwa, na sześćdziesiątym trzecim trzy i tak dalej, z każdym wyższym poziomem coraz więcej kluczy. E, tak samo jest z tymi skrzyneczkami, ale to wszystko możecie sobie przeczytać w tym. E, od pięćdziesiątego pierwszego dostaje się platynowe i mi zostało jeszcze pięć. W sumie już więcej chyba ich nie będę mógł zdobyć, bo jak wszystkie wykorzystam, to tylko te y, z diamentowych. Y, no ale co sześć godzin taką skrzyneczkę możemy otworzyć i sto trzydzieści trzy ziko sobie leci, więc jak najbardziej myślę spoko. Hmm, ogólnie czekajcie, bo chciałem sobie kowerta nowego otworzyć. Dajmy pięć. O, ale dajmy na tym nowym compact modzie. I to się wszystko fajnie mieści w ekranie, nie trzeba nic zmniejszać, bo pod nagrywki, bo tak to zazwyczaj tak robiłem. E, jak to wyszło? sto... Sprzedać całość za sto dwanaście. A sprzedaj. O, teraz jest opcja sprzedaży. Ona nie było tej opcji wcześniej. Trzeba było wejść w ekwipunek chyba i sprzedać, więc spoko. Więc spoko. No to leciutko lepiej. E, ogólnie jak chcecie wypłacić, wchodzicie sobie w ekwipunek, musicie podać trade linka e, w tym miejscu. E, gdzie go znajdziecie, to klikacie tutaj, kopiujecie i wklejacie, tylko oczywiście musicie mieć na Steamie ustawiony ekwipunek publiczny. Wtedy jakiś skinek wam się podoba, klikacie wypłać. Sobie jednego na przykładu wypłacę, bo, no bo jeszcze mm, chciałbym troszeczkę tych skrzynek otworzyć, więc sobie posprzedajemy parę rzeczy pewnie. O, już chyba przyszedł nawet. E, proszę bardzo, mm, oczekujący oferty wymiany. I już jest w naszym ekwipunku na Steam, więc jak widzimy, wypłata działa bardzo szybko i przyjemnie. Dobrze, my sprzedajmy sobie tak, sprzedajmy... Ee, sprzedaj.
Tak, żeby jeszcze trzy te skrzynie otworzyć wronka. Ojejku. Gadajcie, że wywaliło internet. Chyba nie, chyba nie. Po prostu coś mi się zalagowało. Miejmy taką nadzieję, bardzo dobrze, że nie wywaliło, bo problemem ostatnio mam z tym internetem straszne. Yy, dobra, już nam powinno starczyć na trzy. Dobra, więc wjeżdżamy dalej w tą skrzyneczkę wronka. No powiem wam, że fajnie, że fajnie. Zobaczcie, za cztery stówki trafiliśmy Karambita, Karambita Talona za tysiąc ponad dwieście, więc no tutaj bardzo ładnie siadło. Eee, więc miejmy nadzieję, że jeszcze, patrzcie, ten Gamma Doppler jakby flipik siadł, nie? To też chyba troszeczkę, czterysta pięćdziesiąt sześć, jest profit, jest profit, więc nie ma co narzekać, ale ten flipik, gdyby nam siadł, mm, gdzie on się tutaj znajduje? No, to by było naprawdę świetnie, to by było naprawdę świetnie. Pięknie, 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 kurwa, robimy profit, robimy profit, najdroższy skin w tej skrzyni nam siadł, pięć czterysta mordeczki, my mieliśmy cztery osiemset na początku filmu, więc już jesteśmy zarobieni. Ej, już się tego nie spodziewałem, już mówię, kuźwa, będzie lipa, jeszcze jedna skrzynia, ale już jestem zadowolony, już jestem bardzo... Ja, jeszcze jak gdyby tutaj siadło na tego, albo tu doleciało, albo siadło na tego flipa. sto siedemdziesiąt dwa, no dobrze. E, tutaj gdyby siadło, byłoby też kozak, mogło dolecieć jeszcze do A W P, ale patrzcie, A W P Fate nam siadło, tego się nie spodziewałem totalnie. I jak widzimy, w końcu coś się szczęście uśmiecha, coś się w końcu szczęście uśmiecha i proszę państwa, osiem i pół z czterech osiemset, no więc prawie czwórkę, prawie czwórkę profitu, no niecałe cztery, trzy siedemset gdzieś, trzy osiemset prawie nawet. Więc prawie czwórka profitu w dzisiejszym, no i to mi się podoba, zaczynamy się odkuwać. Serdecznie dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie, kodzik Soul, wbijcie też na Discorda, druga linijka opisu i kto nie subskrybuje, to bardzo bym prosił o subskrypcję z góry, serdecznie dziękuję za tą każdą subskrypcję, a kto dotrwał do końca, niech napisze w komentarzu elo. To wtedy będę wiedział, że oglądaliście film do końca, postaram się przypiąć serduszko. No i serdecznie wam dziękuję, dajcie znać, ale skrzyneczka Wronek, no potężna, potężna skrzynia. Widzicie, udało się wtedy na bitwie. Też ją raz otwierałem bez bitwy, raz zrobiłem później na nią bitwę, więc chyba to były dwa odcinki dokładnie, chyba że to było w jednym odcinku, że otwierałem ją bez bitwy i zrobiłem później bitwę, ale gruba bitwa i gruba wygrana. No i teraz znowu wróciliśmy do skrzyneczki Wronek i ta skrzyneczka daje. Ta skrzyneczka daje, więc ja jestem bardzo zadowolony. Z mojej strony to tyle, serdecznie wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Do zobaczyska. O, widzę, że są jeszcze jakieś promocje tutaj na skrzyneczki eventowe, więc myślę, że warto skorzystać. Naura!